Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie na robocie. Może być trochę słabe światło, przepraszam, ale jak widzicie farelka jedna, zresztą farelka, tylko jedna lampa się świeci, dwie farelki chodzą, bo akurat niestety plany się zmieniły i trzeba było na szybkości dorobić puszki do prądu. A jak widzicie, tynk szczepny jest już zrobiony, bo znajdujemy się w kotłowni, w której będziemy nakładać tynk mozaikowy. Mozaikowy tynk. Swoją drogą będzie to robiona współpraca z firmą Fast. A jak już jesteśmy przy współpracach, to mogę wam powiedzieć, co ostatnio do mnie dotarło. Siedzę sobie z szefową w niedzielę na kanapie i majster mi wysyła jakiś film, żebym sobie popatrzał na to. No to patrzę sobie i tam w tytuł filmu cała prawda o współpracach na polskim YouTubie. No to oglądam, no i słucham, bo może czegoś tam nie wiem. No ogólnie powiem wam szczerze, że mnóstwo takich filmów oglądam i zwykle ich nie komentuję, bo jak ktoś sobie coś tam mówi, to niech sobie coś tam mówi. Ja generalnie ani nie staram się nie wrzucać żadnych komentarzy pod filmami, ani pochlebnych, ani niepochlebnych, no chyba że kogoś lubię bardzo. No ale słuchajcie, no to co tam usłyszałem, no to aż postanowiłem nagrać o tym film. Jest jakiś kurde koleś, który ma chyba 7000 subskrypcji, no już nieważne, to nie jest istotne ile ma tych tysięcy subskrypcji, ale on wam przedstawia, że całą wam opowie teraz prawdę o współpracach, jak wyglądają między wykonawcami a firmami na polskim YouTubie. Gościu podkreślam, że ani jednej współpracy nie zrobił, nie? Ale dostał około 4 propozycje współpracy na maila i on jest wielkim specjalistą, nie? Dobra, bo musiałem pozbierać myśli, nie? Słuchajcie, chcecie wiedzieć, jak to wygląda? Jak wygląda współpraca na polskim YouTubie? Jak my mamy tyle haju, tyle siopy, kurde, ze współprac? Dzięki wam, nie? Bo wy to oglądacie i łykacie jak pelikany i że my w ogóle, wiecie, to że my jeszcze pracujemy w ogóle w jakichś miejscach, to słuchajcie, to jest tylko po to, żeby robić te reklamy, nie? No bo kurde, my bierzemy zlecenia budowy domów albo na przykład jakieś sufity robimy, no po to, żeby reklamować, nie? No, bo się tak świetnie z tego żyje. Prawda jest taka, że najpierw trzeba zrobić trochę reklam, żeby po pierwsze wiedzieć, jak wygląda taka współpraca z firmą, czego oni oczekują, co ty możesz zaproponować, ale żeby potem wiedzieć, na co można sobie pozwolić. To nie jest tak, że każda reklama, bo tam oczywiście było tak, że firma nie będzie chciała z tobą współpracować, jeśli będziesz chciał mówić niepochlebnie o produkcie. No wiadomo, no, po to chcą, żebyś to reklamował, żeby zachęcić ludzi do kupna, tak? Ale nie zapominajmy, że nie musisz się zgadzać na reklamę, Jeśli produkt ci się nie spodoba, bo zawsze jest taka opcja i radzę to wszystkim wykonawcom pisać w mailach do firm, że jesteś w stanie wziąć produkt, sprawdzić, jak się na nim pracuje, jeśli on naprawdę nie będzie ci pasował, no to po prostu nie robisz żadnego filmu i tyle. I tak naprawdę firma jest tylko stratna o 2-3 puszki, 2-3 puszki produktu, czy jakąś worek masy i to jest wszystko, nie? To nie jest tak, że jak my wam puszczamy reklamy, to my nagle kurde kurtyna zapomnienia i w ogóle wiecie, takim tragicznym produktem pracujemy, a on jest taki najlepszy. No bo słuchajcie, no trzeba też mieć swoją jakąś moralną, kurde, wiecie, odpowiedzialność za to, nie? Także tak to wygląda na wstępie. Co tam jeszcze miałem wam powiedzieć? I dodatkowo, no zobaczcie, my, nasz kanał, co dziś reklamujemy? No bo tak o nas, kurde, hejterzy i ludzie, którzy życzą nam bardzo dobrze, najlepiej noża w plecy, przypięli nam łatkę. Ile u nas się pojawia na przykład reklam na kanale? Chociaż ja nie piję do tego faceta, który ten film akurat zrobił. No szczerze mówiąc, to nawet pierwszy raz go chyba oglądałem, bo to majster takie rubieża internetu ogląda, tak więc on na takich dziwnych ludzi trafia, nie? To znaczy bez urazy, nie? Ale słuchajcie, ile my mamy współpracy? My mamy jedną współpracę, dwie współprace w miesiącu, nie zawsze.
Nie zawsze.
I wy o tym wiecie, moi drodzy, wy o tym wiecie, bo nie wiem, czy jesteście w ogóle świadomi, ale jest taka organizacja jak UOKiK, która właśnie kontroluje to, czy wy, robiąc współpracę, poinformowywujecie, informujecie widza o tym, że to jest akurat materiał, który zawiera płatną promocję. Dlatego zawsze u nas gdzieś tam w rogu przed filmem sponsorowanym macie taką informację, bo możecie zapłacić za to karę i urzędy się za to zaczynają brać. No bo ile jest przecież takich kanałów, które mówią wam, że na przykład dostały jakieś narzędzia, powiedzmy, i że stara mu kupiła na przykład, albo że sobie kupili, nie? Albo ktoś coś robi i no to ja sobie kupiłem. Słuchajcie, no i teraz kto tu jest, kurde, wiecie, nie w porządku większym oszustem?
Nie w porządku.
Czy ktoś, kto każdy film, który ma robioną współpracę, informuje was o tym. Nie podoba ci się, to nie oglądaj, bo to będzie współpraca, będziemy z tą firmą robili film razem. Czy gościu, który mówi, że sobie na przykład, nie wiem, kurde, coś na własną rękę kupił i wam to sprzedaje. Kto jest bardziej w konia robiony? Wy jesteście bardziej w konia robieni na kanale naszym, że wy wiecie dokładnie, że to będzie zawierało płatną promocję? Czy ktoś, kto kurde mówi, że coś sobie nabył z drogą kupna i to wam sprzedaje, nie? Tak więc możecie sobie wziąć pod uwagę taki temat, że to powinno być przestrzegane i my doskonale to wiemy, tym bardziej jeśli się decydujemy na jakąś współpracę, słuchajcie, my, czy to jest barter, czy to jest jakaś pieniężna współpraca, my odprowadzamy od tego podatek.
Jest zapłacony podatek, czy dostaniemy jakiś towar w barterze, za to musimy zapłacić podatek wartości tego barteru, czy jakaś wypłata finansowa, to tak samo jesteśmy zobowiązani. I dlaczego ja mam to ukrywać, że to nie jest współpraca, skoro ja i tak musiałem wywalić, kurde, z części wynagrodzenia podatek, żeby być w porządku z tym wszystkim. I sobie nie myślcie, że to są jakieś, kurde, wielkie kokosy, bo zobaczcie, że współpraca zajmuje wam średnio od jednego dnia, jeśli jest naprawdę w porządku i można to zrobić, do na przykład tygodnia lub 2 tygodni, żeby materiał zrobić. Zrobić na przykład tak jak tu to pomieszczenie. My już tu siedzimy trzeci dzień i robimy materiał specjalnie dla was. I nie dlatego, że mamy jakieś duble, nie duble, ale żeby to było dobrze wykonane, żeby się to dobrze oglądało. I ogólnie jakbyście sobie przeliczyli dni robocze, w które poświęcacie na to, żeby zrobić taką robotę, to wychodzi nagle na to, że się bardziej opłaca, kurde, lecieć z robotami, nic nie nagrywać i większe pieniądze dostaniecie za wykonanie roboty, niż my tutaj, kurde, robimy takie rzeczy dla was, nie? Tylko pytanie, kto co lubi robić? Czy ktoś lubi całe życie na przykład zapieprzać na robotach od roboty do roboty i brać roboty na akord, czy robić coś, co będzie lubił, co może nie będzie miało tyle, kurde, odwzorowania w finansach, ale no będzie sprawiało ci jakąś tam radość, satysfakcję, nie? Ale to już pomijam, tak więc zobaczcie, kupa czasu na to schodzi, przedzielcie to potem przez na przykład ilość członków, którzy występują na kanale. Tak jak my jesteśmy w trójkę, tak więc każdą współpracę, którą dostajemy, potem jeszcze oprócz tego, że odchodzi wam podatek, trzeba swoje materiały zużyć, no bo przecież, no widzicie, my mamy kanał w dupę niewdzięczny, nie? Coś, żeby zrobić, trzeba jeszcze kupę nakładu swojej pracy i dodatkowych jeszcze narzędzi i sprzętu i materiałów dokupić, to trzeba wydać na to pieniądze, a potem jeszcze to podzielić, to co zostanie na 3 osoby. I nagle się wychodzi na to, że kurde, nagle z tych wielkich pieniędzy ze współprac na YouTubie nie ma takich kurde kokosów, jakby się wydawało, tak więc wiecie. No, ale ktoś, kto dostał maila, albo kolejny kurwa artysta, <laughs> pozdrawiam, jak nas ogląda, też do ziomeczka nie mam nic. A ogólnie też dostał propozycję współpracy od jakiejś firmy i co robi? Film nagrywa! Film nagrywa, jeszcze kopiuj, wklej, kurde, temat maila, co on zawiera. Ja już nie mówię, że to jest trochę nieetyczne, ale z drugiej strony nie wiem, czy korespondencja między firma a firma można upubliczniać, wiecie, do wglądu każdego, tak? Choćby i ze względu na konkurencję tej firmy, która ma nagle dostęp do maili firmowych i wiecie, no to tak nie powinno wyglądać, nie? Tak więc słuchajcie, zanim ktoś zacznie robić współpracę na YouTubie, dużo powinien się nauczyć i najpierw powinien właśnie wziąć jakąś współpracę, nawet na warunkach tego reklamodawcy, żeby zobaczył, z czym to się je, a dopiero potem będzie wam wciskał kit o całej prawdzie, jak współprace wyglądają. Tak więc nie wierzcie wszystko to, co się słyszy. A jeszcze jedna rzecz, <laughs> która mi się przypomniała, bo tak zbieram myśli, To reżyserowanie, wiecie, filmów. Ktoś może zarzucać, że film jest wyreżyserowany, wy wszystko dostaliście na kartce, lecicie, kurde, słowo w słowo. Słuchajcie, mało mi się zdarzyło, a już kurde od 3 lat robimy jakieś współpracę na YouTubie, żebyśmy my dostali od firmy scenariusz, gdzie będzie napisane słowo w słowo to, co tam ma być ujęte. Najczęściej firmy same nie wiedzą tak naprawdę, jak to ugryźć.
Nigdy się nie zdarzyło.
Jest propozycja współpracy, masz ograć, ewentualnie dostaniesz jakiś skrypt, które na przykład zalety chcieliby, żebyś powiedział, ale tak naprawdę w większości przypadków jest coś takiego, że firma się zdaje na ciebie, bo ty siedzisz w branży, robisz te filmy, najlepiej będziesz wiedział, jak taki film ograć. I oni najczęściej się zdają na ciebie. Wiadomo, że potem mogą się zdarzyć jakieś poprawki i tak dalej. Ale słuchajcie, to, że ktoś dostaje maila, gdzie ma po prostu kilka stron tekstu i go, wiesz, walisz na pamięć, bo oni ci powiedzieli, co masz powiedzieć, to też między bajki można włożyć, bo to jest po prostu masakra. Nie myślcie, że show biznes wygląda tak profesjonalnie, jakby się mogło wydawać na filmach, a wiecie, że no, z kilkoma firmami już współpracowaliśmy, także to nie jest, kurde, tak kolorowo. Albo nawet jak się... O, wstanę. Albo nawet jak już się zdarza, że wzięliśmy w końcu, jakaś firma nas doceniła, na przykład Hilti, i zaczęliśmy pracować na urządzeniach Hilti. Też wielu ludzi dupa boli za to, że te narzędzia się pokazują, choć tak naprawdę, moi drodzy, my dostaliśmy współpracę barterową na określony okres czasu i tak naprawdę to wyszło bardziej na naszych warunkach niż na ich warunkach. My nie musimy o tych sprzętach mówić żadnych, kurde, superlatyw i tak dalej, więc jeśli nawet w materiale jakimś się pojawia, że ja opowiadam o jakimś sprzęcie, to tylko i wyłącznie z mojego doświadczenia i to są moje luźne opinie na temat, jak ten sprzęt wygląda i jak się nim pracuje, a nie, że ktoś mi kazał go, nie wiem, wychwalać pod niebiosa. Słuchajcie, to, że materiał się pojawia, narzędzia w naszym filmie, zresztą macie zaznaczone, bo w każdym filmie, gdzie się Hilti pojawia, jest to zaznaczone przed początkiem, że w narzędzia zaopatruje nas Hilti. Ja nie widzę w tym nic, moi drodzy, dziwnego, przecież tego żeśmy nie ukradli. Jak większość narzędzi, które mamy, sami żeśmy zakupili i nimi pracujemy i też czasami o nich mówimy, to już nagle nie ma problemu. Ale jeśli nagle ktoś coś, powiedzmy, że dostał, bo to nie jest tak, że każdy, kurde, zenek spod sklepu dostanie materiał i masz, panie, pracuj, tylko to trzeba na to zapracować. No to ja nie widzę w tym nic dziwnego, tym bardziej, że to jest właśnie taka przypadłość polskiego YouTube'a.
Tak, współpraca. Dojechać go. Sprzedał się. Kurde. Masakra, nie? I w ogóle na innych kanałach amerykańskich lub zagranicznych, jeśli ktoś ma współpracę, to widzowie to doceniają i nawet czekają na te filmy reklamowe, żeby zobaczyć, co tam ciekawego on ma i może przetestować. To tylko w Polsce się utarło tak, że jeśli ktoś już, kurde, ma jakąś współpracę z firmami, i to nie mówię tylko o kanałach budowlanych, ale wszelakich, to już jakby podpisał pakt z diabłem, jest tym najgorszym i trzeba go zniszczyć. Tak więc tak to wygląda w polskim YouTubie. Zresztą Polaków można porównać, kurde, do tego kawału o diable w piekle i Polakach, którzy się gotują w kotle. Jeśli tam nie wiecie, jak ten żart jest, to sobie wygooglajcie, ale to my jesteśmy tymi Polakami, co to się sami w kotle pilnują, <laughs> żeby czasem, kurde, ktoś nie miał za dobrze, tak więc no, to, tak to wygląda, nie?
Dowcip.
I nie myślcie sobie, że cały sprzęt, wszystkie jakiekolwiek rzeczy, które się pojawiają u nas na kanale, to jest jakaś współpraca, bo czasami sami z siebie kupujemy jakąś rzecz, którą testujemy razem z wami i też nie wiemy, czy ona jest dobra, czy niedobra, ale kupujemy, testujemy i git. Ale oczywiście się pojawiają komentarze, o no tak, znowu współpraca, no ciekawe ile wam posypali. Słuchajcie, akurat kurde, ja wiem, kiedy na jakichś kanałach się pojawiają na przykład powiedzmy opowiadania o sprzętach albo jakichś produktach i że nagle to im się cudownie w domu pojawiło i że postanowili sobie kupić. No bo dziwne, że jak nagle, wiecie, jest jakaś kampania na jakiś produkt, elektronarzędzie czy cokolwiek, nie? No bo wiecie, no YouTube budowlany jest dosyć mały, a nie tylko budowlany, jest dosyć mały, tak więc te firmy po prostu te maile rozsyłają i jest na przykład kampania jakichś, nie wiem, powiedzmy elektronarzędzi czy coś, nie? A za chwilę słyszysz, kurde, na jakimś kanale, no nie wiem, że ktoś coś na przykład sobie kupił, albo ktoś coś sobie nabył i będzie testował, nie? No, także wiecie, no ja to widzę, ale milczę, ale już mnie to zdenerwowało, że chciałem wam powiedzieć, że tak to jest w polskim biznesie, show biznesie, na YouTubie. Tym bardziej, słuchajcie, to prowadzenie YouTube'a w większości kanałów, którzy już jakieś tam osiągi mają, jakieś ilości subskrypcji, wyświetleń, wiadomo, że będą już do tematu podchodzili bardziej biznesowo, bo nikt tego przecież z dobrego serca nie robi, bo jeśli wrzuca filmy i ma z tego jakieś korzyści, włączoną monetyzację, no to każdy to robi, żeby coś od tego życia mieć i coś tam sobie wyrwać. Tym bardziej my dostajemy kilkanaście propozycji współprac miesięcznie i ile się pojawia na kanale takich współprac, bo my też nie bierzemy, tak jakbyście myśleli, że chapiemy wszystko, co dają i tak dalej, tylko to jest selekcjonowane. Jeśli mamy jakąś propozycję Zareklamowania sprzętów, bo elektronarzędzi to powiedzmy, że się trochę też ludzi do nas zgłasza, ale jakieś propozycje gier, nie gier, no to ludzie, no to też nie będziemy kołomyi z tego robić, tylko po prostu sobie wybierzemy, co z tego będziemy reklamować. Tak więc nie myślcie, że to jak już zacząłeś reklamować, to co dziś reklamujemy i leci w świat, nie?
Bo odkurzacze reklamowaliśmy, a przecież nasz jakby kanał nie jest stricte kanałem budowlanym.
Albo... No nasz kanał nie jest kanałem budowlanym, także u nas się może wszystko pojawić na kanale i wiecie, nie wiem, ci, którzy nas śledzą, powinni doskonale o tym wiedzieć, tak więc słuchajcie, no współpracę na YouTubie, no. Zacznijcie robić tę współpracę na YouTubie, poróbcie ich kilkanaście, a potem się wypowiadajcie na ten temat, że możecie coś o tym powiedzieć, bo tak naprawdę jak przyjdzie co do czego, to nawet nie będziecie wiedzieć, jak z taką firmą współpracować, czy to będzie agencja, czy będzie nie agencja, to by trzeba było jakieś, wiecie, umowy popodpisywać i może się okazać, że jakbyście zaczęli to robić, to powiecie, że to nie jest takie proste, jakby wam się wydawało i że wy, dobra, będziecie mówić, co wam się żywnie podoba, oni to puszczą, to potem nawet nie będziecie umieli, kurde, takiego filmu ograć, nie? No ale to już nie mówię, że wszyscy tak będą mieli, ale to nie jest tak łatwe, jakby się mogło wydawać. Reklama. <laughs> No i to by było w sumie chyba na tyle, co chciałem powiedzieć. Pozdrawiam wszystkich, którzy tworzą treści, którzy robią współpracę, albo co myślą, że tę współpracę mogą tworzyć. Chyba powiedziałem wszystko to, co miałem powiedzieć. Zresztą, co dziś reklamujemy, serdecznie pozdrawiam. Jeśli ci się materiał nie podobał, no to możesz oczywiście odsubskrybować ten kanał, ale nawet jeśli przyjdzie taki moment, że majster, bo jesteśmy tak zarobieni, że budujemy chałupy dla siebie w brud, dojdzie do tego, że w końcu odłoży i będzie budował swoją lepiankę, a zauważcie, że nie robimy ani żadnych zrzutek, ani patronite'ów, tylko wszystko, co mamy, jest z roboty, ewentualnie hajs z YouTube'a. I jak on już te hajsy z YouTube'a spienięży na te bloczki i będziemy budować, to tam też będą reklamy. I tam też, jeśli będzie propozycja współpracy, nawet za barter, to będziemy to robić. Bo hajsu nie ma tyle, żebyśmy, wiecie, opływali w tym, ale wymyślcie, co chcecie. My jesteśmy, co dziś reklamujemy, ale wy o tym będziecie wiedzieć, bo każdy materiał sponsorowany będzie oznaczony. To wszystko. Na razie, pozdrawiam serdecznie.